To śpiewał słynny i niepowtarzalny i najlepszy na świecie raper Do Papi bez do.
I oczywiście z pierwszej skrzynki snajpa, no.
I oczywiście dwie M zielone.
Leży typ.
Biją.
Dostawcie mi tą snajpę, co on miał.
Eee, mordo. Nie wiesz, z kim zadzierasz. Dostałem. Chleb mi. Do papi bez do.
Serio? Pistolet. Już mogło w tej skrzynce nic nie być równie dobrze, nie?
A dostałem przez ścianę, dobra.
Bez kewa, bez kewa, bez kewa.
A ja jestem bez życia.
Gdzie on jest?
Znajdy powinny być idealne.
Kuźwa. Ten pistolet na blisko jest O P, ej. Tak w sumie.
Nowy.
Lepszy niż pompa?
No. Gość co wyrwał w ogóle.
Y, idziecie razem
Ja bym mu nie zbił całego kewa, to byś nic nie zrobił.
Miał kewa, jak go podjeżdżałem.
Aha. Nie no, to ja mu rozbiłem kewa.
czy jakąś pompę dla mnie, czy tak nie
Mało poty do leczenia.
No właśnie, ja też
za bardzo?
Ja też pompy nie mam.
pompy nie mam, nie?
A zawsze to jest tyle pomp, że...
No, teraz trzydzieści osób leci nad przyjemny, to prawda. To jest jakiś żart po prostu. Ej, dobra, nie mamy pompy, nie? Nikt nie ma pompy.
Ej.
Yeah.
Leży. A, tactical mój.
Naprawdę, taktikala masz bambiku.
O, zielonego.
Tak nic z niego nie zrobisz.
Także oddaj go mi. <laughs>
Dobry żart.
Chodźcie na tamte trzy skrzynki do lasu może.
Chodźcie na przyjemne, bo tam jeden team zaraz zostanie.
Ja chodzę przy profim, żeby później się że od niego się oddalam.
No, właśnie.
No ja też chodzę przy was.
Neku już ban. <laughs> Dawajcie na przyjemne, bo tam zaraz nikogo nie powinno być.
Za daleko jesteś, chodź tu.
Tak, będziemy dojeżdżać, a wy maców nie będziecie mieć.
Ja mam dwieście ponad.
Pozdro od Wilczastego.
Ponad osiem.
Dziękuję za pozdrowienia. Witam na streamie.
Ile osób wbiło?
Nie wiem, dwie na razie widzę.
<clears throat>
Napisały coś. Siemanko, siemanko.
O, łyba.
Również pozdrawiam. Ej, macie kewy?
Nie.
Nie.
Aha, sos.
Łyba bierze! Łyba bierze!
A, i to prank, bro.
No bo ten nie było w dziurze. A i widzicie, siokowa ryba, siokowa ryba tu.
Szary S M G w tej budce został.
Sokowa ryba.
Dzięki za pozdrowienia, witam, witam.
No, nie ledzeńcu.
<laughs> Dobra, gdzie są typy? Nie gadaj, że tu nie, nie lutowane. Nie, no lutowane.
Lutowane, ale nie wiem gdzie są. Może jakaś pompa została.
Nie, no na pewno zostało. Przyjemny jest tak obfitą miejscówką, że przyjemne obfitości to się powinno nazywać.
Gość jest przy śmietniku. Wychodzą dopiero.
Idę do ciebie.
Czarny bez kewa. Znaczy Afroamerykanin.
<laughs> Zaraz bana ma. Ale fajnie, proszę, chodź.
O, o, ale spoceńcy ty!
Chodź, patrz co się dzieje. dwadzieścia pięć na biało oni mają. Oni mają mało. Wszyscy co najmniej na biało.
Ja w dziurze kampiłem. Idę na ku...
Leży jeden.
Tu dwóch jest jeszcze, lol. Pompę ma, ja nie mam pompy ciągle, nie?
Na mnie.
Leży.
Na tej górze. Ale laser do... Trzy łby dostałem zajebi.
Ja się muszę wyleczyć.
Wszedł do mnie. Że miał...
Dobra, jak cię dobiję, to cię podniesiemy, więc nalejcie, nie?
Ma fioletową rybę.
Daj mi na chwilę jeszcze. sześćdziesiąt jeden H P, jedna sekunda.
Dobrze, profi. Dobrze.
Będzie mi tu kumpli zabijał.
Ładnie.
Jeszcze moje. Profi.
Czekaj, bo nie wiem gdzie ty jesteś. A tu gdzieś pompa była. Automatycznie zielona.
No tam przed sobą masz mnie.
Ja wiem, że ty tu leżysz. Spokojnie.
E, moja snajpa do...
O, tutaj. Snajpa, jeszcze ci pompę podjebę.
No wła, to Janekowi podjebę, jak wyjdę pierwszy.
No nie, no wypadł.
<laughs>
Miałeś zielonego chyba, taktyka. Dobra, profi już tu. A jest strefa.
Respimy.
Trochę mi się zacięło to.
Zebrano kartę restartu. Dobra.
Pierwszy, ja pierwszy. No nie, Neku, bo ty wziąłeś tylko kartę pierwszą. No, a biec nie mogę. Ja maców. Nawet nie mam pomp.
Dobra, ja mam dwa razy lepszy loot teraz jak, niż miałem, nie? Tylko maców mi brakuje.
No to amunicji nie potrzebujesz, kappa.
Profi, yy, znaczy ammo.
No, z ammo.
Weźmy to, skolapsujmy. No nie wiem, czy tam na górze coś jeszcze nie ma.
Profi ammo do wszystkiego.
No money.
A, a, a emeczka?
Rzuć ammo profi.
Rzuciłem. A, do M-ki nie rzuciłem. Macie. Się podzielcie.
A to mi nie dał nic.
No ja ci dam, no. Masz do emki?
Co ty mu dasz, czego nie żałuję?
Do wszystkiego. Dałem mam.
A to mi daj.
Nie dam. Bo ty mi dałeś dwa do tego, do pompy.
Jak dwa do pompy?
No tak, a, a ile?
<laughs>
Do snajpy mi nie dałeś, ty oszuście. Ci dałem sto dwadzieścia do M.
A co myślę o Holmie? Nawet nie wiem, kto to jest, ten Holm.
Coś tam kojarzę.
To jest tego Ernesta Psiapsio.
Aha, no to dlatego nie kojarzę. You kill me light snail is the easy. O. Git, duży kewik. Neku, chcesz dwa małe kewy?
Ale... No, ale u mnie księżyc świeci, człowieku, aż mnie razi.
Małego jeszcze tego. W ogóle ile mam maców?
Aż mnie razi w oczy księżyc.
Macie macy czy nie? Bo ja mam full drewno na przykład.
Ja mam sto drewna tylko.
Ja też mam full drewna. O, snajpa dawaj.
Masz, Neku, trochę drewna.
Ty tu zabierz tą małą.
To dwieście rzuć.
A.
czterysta. Tyle mi wystarczy.
To nie biorę tego S M G.
Dankeschön.
Hajcie na.
Skąd ty masz full drewna?
Ja?
Gości.
No ja też, oni mieli cholerę dużo.
Zielony automatyczny.
Ile profi masz ammo do tego?
Ktoś się pruł, że nie ma zielonego automatycznego, to macie już zielone automatyczne.
Ile masz profi ammo do pompy?
Oj.
czterdzieści dwa w tej chwili.
To rzuć, bo ja mam dwa do przeładowania.
Tu pompa jest zielona pełna. Tum, tum, tum.
Mogę trafić.
Dobra, mi zostało jeszcze kilka miejscówek do odwiedzenia i ja Muszę się poprawić, bo to mnie tak denerwuje.
W Polsce tak naprawdę z youtuberów to tylko trójka ma skilla w tej grze.
Jaka?
Evron coś potrafi grać, Zony coś potrafi grać i Jacob coś potrafi grać.
No, Jacob jest najlepszy z tej trójki.
No i ty oczywiście.
Ja mówię o youtuberach, a nie o osobach, które sobie streamują for fun i nagrywają for fun.
O, wiem, no.
Zastanawiasz się, czy kupić Imperiala? Jeżeli masz zamiar kupić grę Star Wars Jedi Fallen Order, czy jak ona się tam nazywa, to kup sobie tą grę na Epiku i dostaniesz tego skina za darmo.
To z kodem profi.
A jeszcze jak wpiszesz mój, a jeszcze jak wpiszesz mój tag do, do przy zakupie tej gry na Epic Games, to jeszcze czterdzieści dostaniesz zniżki na następną grę.
Albo tysiąc pięćset V L.
czterdzieści złotych zniżki. A jak nie, no to to już zależy od ciebie, nie? Czy ci się skinek podoba,
O, co to jest moja skrzynka?
Bo skrzynka lepsza.
czy nie.
A, sobie bierz tego R P G, zżywię się.
A w niej R P G.
Chcesz rakiety?
Ja mam sześć.
Aha, to ja wezmę w sumie tego R P G.
Nie mam dwie.
Mi daj, do, oddaj do snajpy.
No weź resztę. Wziąłeś resztę?
A, dobra. I daj mi do snajpy, bo ty nie bierzesz.
Wziąłeś resztę ammo, czy nie?
No, wziąłem, wziąłem.
Gdzie jest profi? A w
Macie metal?
Jeszcze dwie miejscówki takie bez nazwy trzeba odkryć.
trzydzieści. O, to jest punkt orientacyjny. Ja myślałem, że to jest ten...
Macie metalu dużo?
Nie.
Nie.
trzydzieści metalu. No dobra, nie będę ci oszukiwał.
To ja tu chwilę, to ja tu chwilę spędzę.
pięćdziesiąt. Nie, dlaczego?
Bo fioletowa pompeczka może się przydać.
A tam jest punkt orientacyjny, czy nie?
Nie wiem, chyba nie.
Kurde.
Ja muszę jeszcze dwa orientacyjne w tym meczu.
Dobra, fioletowa pompa.
Gdzie są orientacyjne jeszcze? Ten most jest na pewno punktem orientacyjnym.
O, półmoc jest na pewno, no.
Ale chyba już więcej nie.
A i ta wyspa też będzie, bo samolot jeszcze jest w strefie.
A, no to, to popłyń tam, Neku, albo ktoś.
Aha, to dawaj tam szybko. Ja łódkę mam.
To dawaj tam.
A ty idź na most, ty idź na most, bo ja popłynę na Aha, no to nie idź tam.
Ta, no, znowu się rozdzielmy. Mały kew tu został jeden.
To ja pójdę po niego.
Ja mam trzy apteczki.
Dawaj, Neku.
Pójdziemy na most zaraz wszyscy tam.
Dobra, jeszcze jedno.
Dobra, jest.
Zielona M K tu jest.
Ten most nie będzie w strefie, profi, no.
Jest w strefie przecież.
Ale nie będzie.
Jest.
Aha, w sensie dobra.
Dojdziemy, to będzie. Czekajcie, bo biorę tego kew.
Dobra, czekamy.
Ile ta łódka będzie jechać jeszcze?
Trzy dni. W ogóle łódka będzie jechać, nie?
No.
A co, płynie po lądzie, czy jedzie?
No właśnie, to jest najlepsze, nie?
Co tak buczy?
Że ani to, ani to. Ten! Gruby na latarni morskiej.
Twój stary?
No nie wiem, jak tam twój.
<laughs> Gruby na latarni.
W ogóle gdzie jest tych czternastu typa, nie?
Nie ma.
O, już widzę. Na dwieście dziesięć drzewo zniknęło przy tym drzewie.
dwieście dziesięć.
Dobra, ale chodź na ten most najpierw, żeby ze...
No właśnie, profi.
No.
A, tu.
Dwójka jest.
Typy tam. Gdzie oni są?
To idziemy na ten most?
sto piętnaście!
Dostał, dostał sto piętnaście z rakiety od ciebie, no.
O, co?
Leży ten drugi.
Pociski lecą koło mnie, no.
Ten drugi leży. Ten drugi leży, ten dalej, ten dalej.
Który ten tu?
O, zabili tego, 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 co tutaj był, obity. Obaj leżą już.
Ogólnie to bym poszedł już na ten...
Pompa jest lepsza. O, strefy tu nie ma.
Ale no, no.
Biegnij, tu jest gość. Znaczy, za, za górką, nie? Od razu.
Dawaj na most szybko jeszcze szybko.
Tylko tam są goście na dole, uważajcie.
Ale my będziemy na górze.
No ale oni są koło mostu.
I...
No niech wam to zaliczy tylko, nie?
Oni są na dole, czy gdzie?
No gdzieś tu byli.
Tutaj!
Kroki.
Gdzieś tu.
Dobra, zaliczyło.
Dobra, dobra, mam zrobione. Dzięki.
Burza kogoś powaliła. Macie tam typa, czy nie?
Tu, no.
No, pod nami.
trzydzieści dwa minus. Uważaj tylko, profi.
Idę, idę, idę.
No jest R P G.
E!
Ja go wysadziłem, czy nie? Nie.
Nie wiem, czy ty... Ja go załatwiłem za strzelbę, ale dobry R P G.
Dajcie mi ammo do R P G, jak macie.
Nie mam w ogóle.
Mam dwa.
Ej, zostaliśmy na czterech i oni nas dojeżdżają tu, chodźcie, szybko.
Idę, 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 idę. Nie mam żadnych kewów później do leczenia.
Nie ma strefy.
I nie mamy strefy.
Ja mam sześć kewów, ja mam sześć kewów. Musimy któregoś powalić, bo zostało czterech.
Stałem. Chodź z tymi kewami tu. Znajdę na mnie.
Jestem, jestem. Oj, sorry. Dobra, przeżyłeś. Masz połowę. Zobacz.
Neku, a rakieta była naprawdę.
Nie. bo- Dobra, oni też mam budujcie.
Dobra, na rakieta.
Nie budujcie ściany za sobą, nie? To jest ostatnia czwórka. Znaczy trójka chyba. A ja w sumie nie widziałem czwartego.
To jest niewidzialne rakiety.
Nie no, czwórka jest.
A widzieliście czwórkę? Bo ja widziałem trzech tylko.
Nie wiem, ale wiem, że nie mamy strefy.
Ta, ale oni też.
Ten na dole jest.
Ja mam cztery rakiety ostatnie.
Ja biegnę w lewo już.
Dobra, ja też.
Ja też.
No, Neku, sto- stoję na tobie, co jest?
Jeden spadł w dół, jeden spadł w dół.
Jeden powalony.
Dobra.
Jeden minus trzydzieści jeden.
Na nas, na plecach mamy.
Ja jednego powaliłem. Powinniśmy tam wejść, bo go podniosą.
Gdzie go powaliłeś?
Dostał po kewie, ma po kewie, leży. Ale ja też leżę. Leżę.
Dostała druga puma. Dwóch jest powalonych, tak?
Tak, u mnie jeden.
Leży.
Podnoszą się chyba.
Zabiłeś pumę?
Tu jest
Powaliłeś?
Tak, powaliłem pumę.
podnoszą się, podnoszą.
Dobra, dobij ich, dobij. Damy radę, dwóch na dwóch damy radę.
Podnoszą się. Dawajcie.
Daj mi profi ammo właśnie.
Rakiety mam. Trzymaj, trzymaj, trzymaj rakiety.
Ile ich tu było? Dwie, dobra.
Ma, jeden maloła. Puma jedna.
Tu. Walnij w podstawę, pobiegnie. trzydzieści trzy dostała. A
Jest!
Let's go!
nie podniosła się. No to no.
Ładnie.
G G. siedem zrobiłem.
Trójkę też dajemy radę.
Ready dajemy, czy nie?
jedenaście. No dawaj ready.